Cześć, nazywam się Łukasz Sennik i pracuję na stanowisku Head of Studies w eTutor, a to jest Sennik H R, podcast językowy dla działów H R. Dzisiaj bardzo krótki wstęp, bo dużo informacji. Tarcza językowa eTutor. Czym jest, jak powstała, do czego jeszcze możecie jej użyć? Wszystkie te informacje w czwartą okrągłą rocznicę powstania projektu. Przejdźmy do słówek i dowiedzmy się, czym jest tarcza językowa eTutor. jeden. Shield. Tarcza. I oczywiście zaraz powiem, czym tarcza jest, a potem będzie też krótka historia, czemu w ogóle musicie znać takie słówko jak tarcza i jakieś inne dziwne rzeczy. Tarcza językowa eTutor powstała w marcu dwa tysiące dwudziestego, gdy zaczynała się pandemia i dostawaliśmy sygnały od naszych klientów, że wszelkie odwiedziny gości, a w sumie też pracowników w firmach są zatrzymane do odwołania, czyli po angielsku cancelled until further notice. I tak przykro nam się zrobiło, że na terenie całej Polski ludzie zostali odcięci od szkoleń językowych. My swoje szkolenia blended learningowe też zasadniczo z tygodnia na tydzień przerzuciliśmy na szkolenia online i w sumie ten stan został do dziś. Większość szkoleń językowych w takich tradycyjnych szkołach językowych wyglądała jednak trochę jak szkolenia te z telewizora, gdzie pani siała rabarbar. Żeby polscy pracownicy totalnie się więc nie uwstecznili w znajomości języków, Tomasz Słoma zaproponował takie chronienie ich przed językowymi skutkami pandemii i udostępnienie absolutnie za darmo, niezależnie od wielkości firmy, platformy eTutor na okres trzech miesięcy. Ci, którzy spróbowali, zostali zdecydowanie na dłużej, niektórzy te trzy miesiące mieli na przeorganizowanie szkoleń i spokojną głowę, że pracownicy nie tracą wtedy kontaktu z językiem. Od marca dwa tysiące dwudziestego z projektu skorzystało tysiąc firm i kilkadziesiąt tysięcy pracowników. Wracając do tych językowych aspektów, jeśli nie wiedzieliście w ogóle, co to jest shield, nawet nie językowy shield, czy może nie wiecie, co to jest ten sword, sword czy breastplate, to możliwe, że nie graliście nigdy w gry komputerowe po angielsku. I niestety przez ostatnie lata zauważam taką tendencję, że wszystko jest tłumaczone i absolutnie najprostsze słówka są w języku, który już dobrze znamy w języku polskim. No i nie pomaga to niestety w otaczaniu się językiem obcym. Sam pamiętam, jak sprawdzałem w słowniku, czym jest turnip i od bardzo dawna wiem, że to rzepa, no i też wiele innych słówek znam, a grałem wtedy sobie w Super Mario na jakiejś konsoli. Szczególnie ważne jest to w kontekście właśnie uczenia się dzieci, nawet jak grają w tego Fortnite'a. Swoją drogą Fortnite to dwa tygodnie, więc jeśli ktoś wam powie see you in a fortnight, to nie chodzi o to, że zaprasza nas na partyjkę Fortnite'a i granie, ale że zobaczymy się z nim za dwa tygodnie. A w zdaniu I cannot shield you from the new Excel format. X L S X is the only one we accept. Nie mogę cię uchronić przed nowym formatem Excela. X L S X to jedyny, jaki akceptujemy. No i tutaj czasownikowo ochraniać, shield, tak jak ochraniają tarcze. Po polsku no nie działa to, chociaż podobno na Polesiu mówi się tarczyć na trzeć na tarce. Na przykład ziemniaki na placek po zbójnicku, kilka dni tarczenia i już będą gotowe. Dwa. Implementation. Wdrożenie. To słówko już było w zdaniu przykładowym w odcinku o D E and I, więc mam nadzieję, że pamiętacie, a ja powiem krótko o wdrożeniu tarczy językowej i naprawdę króciutko, bo jest to właśnie mało skomplikowane. Po przystąpieniu do programu zakładamy link rejestracyjny dla pracowników, który trzeba im przesłać, no i w sumie to już. Oj, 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 a nasi pracownicy nie mają maili służbowych, a komputer to jest tylko dla menedżera, line managera. A my mamy na to sposób, ale o tym będzie już w kolejnym słówku, więc zaczekajcie. Samo wdrożenie więc jest banalnie proste, z tego względu, że w ogóle nie trzeba się przejmować żadnymi przepisami RODO, czyli G D P R po angielsku, General Data Protection Regulation. Nie ma żadnego powierzenia danych, list pracowników i nikt potem nie dzwoni, że ciepłe kołdry są do odebrania albo złote garnki. Pracownicy sami po kliknięciu na link rejestracyjny zaznaczają odpowiednie zgody, a H R patrzy, jak im rośnie na ekranie. A co rośnie? O tym jeszcze będzie za chwilę. A w zdaniu That manual gave us the wrong impression because the implementation turned out to be really easy. Ta instrukcja zrobiła na nas mylne wrażenie, bo okazało się, że wdrożenie jest bardzo proste. No i tak właśnie wygląda nasze wdrożenie, jest bardzo proste. trzy. Account Manager. Opiekun klienta. No i to jest taka nomenklatura z zachodu, zapoczątkowana w Stanach w latach pięćdziesiątych, kiedy przestało się mówić klient, client, a zaczęto wewnętrznie mówić account. No i pięćdziesiąt lat później u nas też zaczęło mówić się, że się jest account managerem, a jak był jakiś większy klient, to key account managerem, czyli opiekunem zajmującym się klientem kluczowym, key kluczowy. Sama potrzeba zmiany nomenklatury w Stanach wynikała z takiej chęci zmiany konotacji takiej słabej klient, czyli coś kupił, była jakaś transakcja kupna, no i to nie do końca wszystkim pasowało, wymyślono więc account, konto, neutralne, bez konotacji sprzedawca kupujący. Niemniej tutaj właśnie bardzo ważna jest opieka i zaspokajanie potrzeb, bo samo udostępnienie platformy eTutor byłoby trochę tak jak zajęcia z W F u, które pamiętam z lat dziewięćdziesiątych, to były tak zwane zajęcia na macie. Macie piłkę i grajcie. My tak nie robimy, macie i się uczcie. To absolutnie tak nie działa.
Każda firma decydująca się na tarczę językową eTutor może więc liczyć na pomoc opiekuna klienta, który wspiera w komunikacji, podpowiada, gdzie co jest, na jakim etapie projektu jesteście i tysiące firm, które skorzystały z tarczy językowej, to też cały know-how i dobre praktyki z praktycznie każdej branży. Więc opieka takiego account managera, naszego account managera, mocno utrudnia wyważanie już dawno otwartych drzwi, czyli po angielsku reinventing the wheel, wymyślanie koła na nowo. I tu realny przykład, właśnie w firmie produkcyjnej, gdzie pracownicy nie mieli maili firmowych, dział H R kminił, no jak im tego linka wysłać, a koleżanka, która już miała piętnaście takich przypadków, powiedziała, no jak to co, przekaz myśli. No nie, plakaty na korytarzu z kodem Q R, na jaki adres wysłać i wysłała, więc tak to u nas działa. A w zdaniu You're our best account manager, so we simply cannot promote you because that would decrease our customer care level. Jesteś naszym najlepszym opiekunem klienta, więc po prostu nie możemy cię awansować, bo obniżyłoby to nasz poziom obsługi klienta. No i tu ten paradoks związany z succession planning w organizacji, o którym była mowa w poprzednich odcinkach. No, jak najlepszego awansujemy, no to kto będzie robił jego pracę? cztery. Activity Report. Raport aktywności, ale nie fizycznej, chociaż to byłoby super, gdyby na przykład rowerki podłączone były do platformy, jak się pedałuje, to widać ekran, a jak się nie pedałuje, to nie widać ekranu, nie możemy się uczyć. Niemniej właśnie takie niewidzenie łączy się trochę z tak zwanym willful blindness, umyślną ślepotą, gdzie udajemy, że czegoś nie widzimy, że czegoś nie ma. Dzieje się to w przypadku, kiedy kupimy jakąś niesprawdzoną platformę, dajemy dostęp i za trzy miesiące ktoś z zarządu pyta, no jak tam, jak tam efekty, uczą się coś nasi pracownicy? Bo felg do Bentleya nie kupiłem na wiosnę, żeby tą platformę kupić. A my wtedy mówimy, no tak, tak, uczą się, uczą się, pani kierowniku, no co się mają nie uczyć? Daliśmy dostęp, to muszą się uczyć. No ale w sumie to nie wiemy, bo nie ma aktywności użytkowników, a my kupiliśmy kota w worku, kupując taką niesprawdzoną platformę, czyli po angielsku a pig in a poke. A poke to worek, taki jutowy pewnie najlepiej. I tutaj łączą się jakoś nam cudownie dwa przysłowia, polskie i angielskie, bo chodziło o to, że w szesnastym wieku, gdy na targu chciano kupić sobie świniaczka, prosiaczka, świniaczka, prosiaczka, to hodowca pokazywał go, tam za uszka go wyciągał, wsadzał do worka, szachermacher, no i dawał worek, ale już z kotem. Pewnie jeszcze jakąś plombę miał przywiązaną, żeby Nie otwierać, tylko dopiero otwierać w wiosce, z której przyjechaliśmy dwa dni stąd. I to też łączy się z naszym nie kupować kota w worku, no bo w Polsce też znano taki szachermacher. Co prawda po angielsku świnie w worku. Jeden pies. Jeśli chodzi o aktywność na platformie eTutor, to ona oczywiście jest, więc kupując świnkę w worku, my naprawdę wsadzamy świnkę do worka i mówimy tak, jest jeszcze kasa fiskalna i paragon. Uprawnieni pracownicy działu H R mają dostęp do aktywności pracowników, czy zanonimizowanej i wtedy ogólnie widać, jak uczy się firma, czy poszczególnych osób i wtedy można już konkretne osoby pochwalić, że ładnie pracują. Więcej informacji udzielą już koordynatorzy programu. A w zdaniu Thank you for sending me the activity report, but strangely, the password seems not to be working. Dziękuję za przesłanie raportu aktywności, ale dziwna sprawa. Wydaje mi się, że hasło nie działa. No i tu taka sztuczka ze studiów, jak goni nas deadline i wiemy, że jesteśmy jedną z nastu osób, która ma coś wysłać na zaliczenie, no to wysyłamy cokolwiek spakowane ze złym hasłem. Zanim wykładowca, czy może menadżer, dojdzie do naszego pliku i odpisze, że no tu hasło nie działa, to my spokojnie sobie tą pracę wykonamy i ten raport kwartalny przygotujemy. To z dziedziny unethical life hacks, nieetyczne lifehacki. Swoją drogą jest to bardzo popularny temat w internecie, jak trochę oszukać życie. pięć. Support. Wsparcie. No i chyba nie muszę owijać w bawełnę, czyli beat around the bush po angielsku, że wsparcie techniczne jest bardzo ważne przy wszelkich nowych technologiach, szczególnie jeśli chodzi o użycie języka obcego. Miałem ostatnio taką sytuację, że ktoś zhakował mi konto na Spotify i zmienił główny e-mail powiązany właśnie z nim. I generalnie nie dało się jakoś prosto odzyskać tego hasła, trzeba było po prostu napisać do supportu. I teoretycznie ja jakoś ten język znam, ale było to dla mnie stresujące i opisywanie całej tej sytuacji, co kiedy się stało, z jakiego maila, jakiego czasu użyć. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że wdrażacie też taką platformę do nauki języków w firmie, jakąś taką randomową, no i nie każdy jest na C jeden i pojawia się jakiś problem albo pytanie. A jedyny support to chatbot po angielsku albo konsultant jeszcze bardziej po angielsku, a jak obsługuje koń, to konsultant. Tutaj próg wyjścia jest dosyć niski, bo pracownik kliknie i założy konto, ale jak pojawi się absolutnie jakikolwiek dyskomfort, to spowoduje on zniechęcenie do nauki i w ogóle fiasko wdrożenia całego projektu. My na szczęście takich problemów nie mamy. Każdy pracownik w trakcie trwania programu zawsze może napisać na maila pomoc małpa etutor kropka p l Do Adrianny, Mateusza, Marty, Magdy, Tomka, kogokolwiek, oni wszystko wytłumaczą po polsku, a nawet odbiorą telefon i zaopiekują się od początku do końca kwestią, którą trzeba wyjaśnić, a nawet ojojają, gdy ktoś kliknie gdzieś, gdzie nie chciał. Ojojoj, ale pan naklikał, już to przywracam, no i tak to wygląda. A w zdaniu Thank you for your concern and unwavering support. Dziękuję za troskę i nieustające wsparcie. To tak trochę w kontekście, gdy stanie się coś strasznego, ale dobrze znać taką formułkę, a żeby nie było smutno, to Weenie Waver to ekshibicjonista, czyli taki machający paróweczką. sześć. Beneficiary. Beneficjent. Oj, ale dziwne słowo jak benefis Marka Grechuty, ale co to ma z tym wspólnego? No i tak, benefit, benefice, beneficjent, beneficiary pochodzą generalnie od jednego łacińskiego słowa, no może dwóch, bene, dobro, i ficus, robić, czyli robić dobro, beneficus. A jako beneficiary to beneficjent otrzymuje właśnie dobro. Kto to dobro otrzymuje? No w firmie to ja, ty, my, wy, oni, czyli wszyscy. I to jest właśnie clue całego projektu w kontekście nauki, bo programem nauki języków można w końcu objąć wszystkich, bez podziału na stanowisko, formę zatrudnienia, wiek, miejsce zamieszkania, zdalni, niezdolni, fizyczni, fizjologiczni. No kto powie o bardziej wygodnej, elastycznej opcji nauczenia się przez absolutnie wszystkich. Ja to jeszcze pamiętam te czasy, że jak sobie na trzynastą jechałem na zajęcia do pani dyrektor na Ludną dwa, do takiego banku z lwem, wjeżdżałem sobie na piętro, prosiłem panią Agnieszkę i recepcja dzwoniła do niej na biurko i ona przez cały open space szła takim wolnym krokiem. Przed nią biegli krakowiacy z szarfami, gruchały synogarlice i pustułki, a po biurkach niósł się taki szept: idzie na angielski, ona ma indywidualne, ona ma indywidualny angielski. I wsiadaliśmy wtedy do windy, a wysiadaliśmy już na placu Trzech Krzyży, bo to tak jak w Magdzie M, Warszawa składa się tylko z połączonych ze sobą ładnych miejsc. No absolutnie, już teraz tak to nie musi wyglądać, bo e-tutora może mieć absolutnie każdy pracownik, co w kontekście polityki D E and I jest już w ogóle bajką. A w zdaniu The only beneficiary of changing regular milk to oat milk is Marian, who is lactose intolerant but doesn't really drink coffee. Now I'm Marian intolerant. Jedynym beneficjentem zmiany zwykłego mleka na owsiane jest Marian, który nie toleruje laktozy, ale przecież on nie pije kawy. Teraz ja nie toleruję Mariana. siedem. Expire.
Wygasać. To taki podpunkt dla osób podejrzliwych, po angielsku suspicious, ale też leery, bo część osób może sobie myśleć, no tak, trzy miesiące za darmo, nic nie mówią, a umowa sama się przedłuża, a my nic nie wiemy, a płacimy za eTutora w firmie. No tak na pewno nie jest, nie martwcie się. Dostęp do platformy, gdy kończy się tarcza językowa, automatycznie wygasa i nie jest automatycznie przedłużany. No oczywiście można go przedłużyć i w sumie większość firm się na to decyduje, ale nie dzieje się to z automatu. Jeśli ktoś chce absolutnie za darmo przetestować przez trzy miesiące platformę eTutor w całej firmie, to takie expiry date to trzy miesiące od rozpoczęcia programu. Z expiry date wiąże się też ciekawa kwestia jedzenia, bo po polsku często pytamy, do kiedy te parówki? A, do lutego. A to nie wyrzucaj, to ojciec zje. To są niezauważalne poświęcenia w imię niemarnowania jedzenia i dobra planety. To trzeba docenić. A po angielsku mamy expiry date, data przydatności do spożycia oraz czasem best before, czyli kiedy to się nadaje do jedzenia i ma jeszcze smaki, teksturę i konsystencję, a potem to już, no, nie polecamy jeść, ale najwyżej ojciec zje. A w zdaniu I'm not sure you're aware that your credentials expired with the language level requirements change. Nie wiem, czy masz tego świadomość, ale twoje kwalifikacje wygasły wraz ze zmianą wymaganego poziomu języka. Och, bardzo oficjalne zdanie, ale sprawa jest poważna, bo rozmawiam czasem z osobami, co dwadzieścia pięć lat były na A jeden i nie musiały się uczyć, a tu wchodzi jakiś system, maszyna do obsługi jakiegoś projektu, no i trzeba mieć poświadczenie znajomości języka na jakimś poziomie A dwa B jeden. I wtedy zaczyna się płacz w moją słuchawkę, no bo tyle czasu nic nie trzeba było, a teraz trzeba. Więc lepiej dmuchać na zimne i program językowy mieć w absolutnie całej firmie. osiem. Benefits Catalog. Katalog benefitów. No bo kontynuując poprzedni wątek, w katalogu najbardziej pożądanych benefitów od lat bardzo wysoką pozycję mają szkolenia językowe. Ludzie naprawdę chcą mieć możliwość nauki, no ale jeśli jej nie mieli, to zaczyna się taka trochę spychologia. No nie mam w pracy, sam, sama za swoje pieniądze to już nie mam czasu, żeby się gdzieś zapisać i nie chodzi też o sam angielski, bo ktoś może powiedzieć, no ale angielski to my już znamy, chociaż to tak naprawdę wygląda w C V, znamy, ale potem jak co do czego przyjdzie, to prawda czasu, a prawda ekranu trochę się różni. W programie Tarcza Językowa nie dajemy więc tylko angielskiego na miesiąc i pierwsze dziesięć lekcji, ale dostępne tylko między osiemnastą a dwudziestą drugą, ale dostęp do wszystkich języków, które mamy.
Angielski, niemiecki, hiszpański, włoski, francuski to w sumie jakieś cztery tysiące lekcji. Jak ktoś to za darmo zrobi w trzy miesiące, no to powiem color me surprised. Po prostu będę bardzo zaskoczony. Chociaż arytmetycznie, teoretycznie jest to możliwe. Trzeba by robić po prostu jedną lekcję na trzydzieści minut i nie spać trzy miesiące. Ja uwielbiam takie katalogi benefitów, gdzie każdy może wybrać sobie wszystko według własnych upodobań, preferencji, ale od lat jedna rzecz się nie zmienia w firmach, potrzeba znajomości języków obcych. Nawet miałem ostatnio taką śmieszną sytuację przy rekrutacji z lektorem, który pracował wcześniej jako sprzedawca kubków emaliowanych do Stanów, Anglii, Kanady, krajów Unii i pytam, panie Kryspinie, jakim sposobem po filologii angielskiej zaczął pan sprzedawać emaliowane kubki? A on mówi, no zatrudnili mnie, bo nie znali angielskiego, a było duże zapotrzebowanie ze Stanów i rzeczywiście zbadałem sam temat i jest taka polska firma, która jest głównym dostawcą takich właśnie emaliowanych kubków, takich w stylu stary kubek na mleko w Polsce, ale w Stanach to jest to vintage. Jest na to szał. No tylko taka firma akurat nie miała etutora, więc zatrudnili lektora. Ja już go miałem na rekrutacji, więc pytanie, co z ich produktem się będzie działo i kto tam zna angielski, bo generalnie pan Kryspin już u nas pracuje. A wcześniej był takim zaklinaczem Amerykanów. A w zdaniu I checked the benefits catalog and I don't see anything connected with languages. How come? Sprawdziłem katalog benefitów i nie ma tam niczego związanego z językami. Czemu? I to jest fajny zwrot how come na takie czemu, dlaczego, zamiast mówić why. Leo, why? dziewięć. Testimonial. List polecający. Potocznie referencje, ale może w sumie reference letter też można powiedzieć, albo letter of recommendation. No trochę po angielsku jest to skomplikowane i krótko wyjaśnię od ogółu do szczegółu. Testimonial to list polecający, gdzie na przykład firma potwierdza, że tak, używaliśmy etutora przez trzy miesiące za darmo. Pracownicy byli zadowoleni, zostaliśmy z nimi dłużej. Krótkie, ogólne, często o produkcie lub usłudze. Reference letter to taki list referencyjny, który każdy szef w każdej chwili może napisać pracownikowi. Łukasz jest zdolny, ale leniwy, dobrze odnajdzie się w organizacji, gdzie coś trzeba wymyślić, ale zrobi już ktoś inny. Polecam tego Allegrowicza. No i najbardziej konkretny jest Letter of Recommendation. Rekomendacja, gdzie biorąc pod uwagę wymagania na konkretnym stanowisku, na przykład Marketing Director, nasz obecny szef, wiedząc, że już kisimy się w pracy strasznie, dłużej już nie ma z nami co pracować, po prostu nic wyżej nie osiągniemy, Pisze nasze mocne strony i biorąc pod uwagę wymagania na nowej pozycji, potwierdza, że tak, byłoby super, gdybyście zatrudnili tą osobę, bo my w tej firmie robiliśmy podobne rzeczy, ale na mniejszą skalę, on genialnie, ona genialnie się sprawdzą na tym stanowisku. Gdy spytacie więc nas o nasze testimoniale, czyli listy polecające, to mamy ich sporo, bo z tarczy korzystali między innymi Rossmann, Leroy Merlin, Grupa Wirtualna Polska, Grupa Żywiec, Polska Grupa Górnicza, ale też wiele innych firm. Generalnie, gdy zobaczycie te testimoniale, to może się okazać taka sytuacja jak z filmu. Patrzycie na cały blok i tylko na waszym balkonie nie ma anteny satelitarnej, bo i wasi klienci, i wasi kontrahenci, i konkurencja już dawno mają satelitę, już dawno korzystają ze tutora. A w zdaniu I know a well-written testimonial when I see one. Good job on that. Znam się na listach polecających i ten jest świetny. Dobra robota. I tu jest taka fajna konstrukcja. I know a good something when I see one. To dla podkreślenia, że jak już widzimy coś dobrego, takiej wysokiej jakości, to potrafimy to dostrzec. dziesięć. No strings attached. Bez haczyka. To taki rybny odpowiednik trochę dla wędkarzy. No dobra, ale gdzie jest ten haczyk? Bo takie słodkie gadanie musi w końcu mieć jakieś no i dostaniesz to wszystko, jak wykończysz mi mieszkanie i kupisz zestaw ciepłych garnków. No ale u nas nie ma czegoś takiego. Naprawdę trzy miesiące testowania całej platformy za darmo dla wszystkich w firmie. No strings attached. Co to w ogóle za zwrot? Bez sznurków? Od kupców tkanin, którzy sznurkami, często z obciążnikiem, zaznaczali, w którym miejscu są jakieś zaciągnięcia na tkaninie, która wisiała sobie na krośnie. Czyli widząc tkaninę bez tych sznurków, było wiadomo, że nie jest nic ukryte, jest dobrej jakości. Swoją drogą to już dziesiąte słówko, więc nie mogę nie powiedzieć, że krosno to loom. I była kiedyś taka firma tekstylna, znaczy dalej jest, Fruit of the Loom. Takie logo z owockami może znacie, czyli owoce krosna. I w anglosferze dużo osób pamięta, że przy tym logo były owocki, ale też taki jakby koszyk, róg, czyli po naszemu róg obfitości, a po angielsku cornucopia. To jest jak piosenka Black Sabbath z siedemdziesiątego drugiego roku. Cornucopia i obecnie tego rogu nie ma. I dziesiątki osób w internecie mówi, że są jakieś teorie spiskowe, w ogóle tak to nie działało. I było, a nie ma. To o co chodzi? I nawet dużo osób pisze, że to dzięki tej firmie poznali takie słówko cornucopia, bardzo skomplikowane słówko, bo tam mama, tata powiedzieli, że o, that's a róg obfitości here.
Co potwierdza tylko, że uczymy się naprawdę wszędzie i ograniczanie dostępu do wiedzy nikomu nie wyjdzie na zdrowie, a jeśli ta wiedza jest łatwo dostępna dla wszystkich, to chyba tylko sky's the limit. A w zdaniu it's really that good, no strings attached. To naprawdę takie dobre, tu nie ma żadnego haczyka. Powtórzmy słówka. jeden. Shield. Tarcza. dwa. Implementation. Wdrożenie. trzy. Account Manager. Opiekun klienta. cztery. Activity Report. Raport aktywności. pięć. Support. Wsparcie. sześć. Beneficiary. Beneficjent. siedem. Expire. Wygasać. osiem. Benefits Catalog. Katalog benefitów. dziewięć. Testimonial. List polecający. dziesięć. No strings attached. Bez haczyka. To wszystko na dzisiaj. Wszelkie uwagi i pomysły na kolejne tematy i odcinki możecie zgłaszać bezpośrednio. Mail znajdziecie w opisie podcastu. Oczywiście zachęcam do subskrypcji podcastu na Spotify i Apple Podcasts. Prezentacje ze słówkami i zdaniami znajdziecie na moim profilu LinkedIn, a także na Instagramie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.